Cześć, tu Karol. Zapraszam Was do testu Mercedesa S sześćdziesiąt trzy A M G w wersji Coupe. AUTOMOTORE to sprawdzony sprzedawca używanych samochodów klasy premium z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem na rynku. Nasza dewiza to sprzedawanie aut, które sami byśmy chcieli kupić. Sprawdźcie nasze aktualne oferty na automotore kropka p l. Są ludzie, którzy mają nostalgię za dawnymi czasami. Uważają, że wtedy było fajniej, wtedy było lepiej. Ja nie do końca tak mam, powiem Wam szczerze, ale są wyjątki. Tym wyjątkiem jest ten Mercedes, bo on naprawdę pokazuje, że motoryzacja jeszcze dziesięć lat temu to był inny rodzaj samochodu. Inaczej projektowany, inaczej przemyślany. Oczywiście dzisiaj pewnie nie da się zrobić takich samochodów, dlatego producenci ich nie robią i być może ludzi na nich nie stać, albo jeżeli one są, to kosztują nieskończone ilości pieniędzy, bo mówimy tutaj o Bentleyu, o Rolls-Royce, o Astonie Martinie. No a tutaj mamy przykład samochodu, który ma jedenaście lat i nie zestarzał się w ogóle. Co więcej, uważam, że jest lepszy od bardzo wielu, jeżeli nie wszystkich współcześnie produkowanych samochodów, bo tutaj absolutnie wszystko się zgadza. Zacznijmy od wyglądu. Zobaczcie, jak on wygląda. Taki pocisk, który może jechać pewnie pod trzysta na godzinę. W środku będzie komfortowo, nie będzie w ogóle czuć tej prędkości. No i przede wszystkim będzie na maksa stylowo. Zacznijmy od tyłu. Przepiękny dyfuzor, wydechy i ten taki napompowany tył, który wygląda przepięknie. Wiecie, jeżeli jesteście też fanami motoryzacji i rozumiecie, co znaczy S sześćdziesiąt trzy i A M G jeszcze z tamtych czasów, to też wiecie, jaki to jest silnik. pięć i pół litra, V osiem, pięćset osiemdziesiąt pięć koni. Czasy motoryzacji, w których to wszystko było robione tylko i wyłącznie po to, żeby jak najbardziej rozpieszczało właściciela, jak najlepiej się jeździło i oferowało naprawdę dobre osiągi. Bo ten samochód, który waży prawie dwie tony, jest naprawdę dużym samochodem, bo on jest zarówno długi, jak i szeroki. Przyspiesza do setki w okolicach czterech sekund. Ale to nawet nie to przyspieszenie do setki. Bo dzisiaj, wiecie, no dużo samochodów przyspiesza do setki poniżej czterech sekund. trzy i pół sekundy to jest coś dostępne w samochodzie za trzysta tysięcy złotych, jeżeli będzie to elektryk. To jest raczej kwestia, z jaką kulturą pracy i z jakim dźwiękiem to się dzieje. I w jakim jesteście wnętrzu i jak pięknie wygląda samochód, którym jedziecie. On pasuje do każdej okazji, jest absolutnie stylowy i mam takie poczucie, że te obłe, e, projekty, one się nie starzeją. No bo nie wiem, czy według Was ten samochód się zestarzał, <laughs> czy on rzeczywiście wygląda, jakby miał jedenaście lat. Jeżeli by go dzisiaj produkowało, produkowali w Mercedesie, to uważam, że byłby jednym z najładniejszych Mercedesów, jakie są.
Drobne akcenty, znaczek V osiem Biturbo, te złote zaciski. Zobaczcie w ogóle też jakich tarcz. Te tarcze są przeogromne, to jest dwudziestocalowe koło i w środku jest ogromna wielka tarcza, która naprawdę bardzo efektywnie hamuje. Z tyłu taka delikatna lotka, która naprawdę jest delikatna. No i S sześćdziesiąt trzy, o czym już powiedziałem. No piękny projekt. Piękny samochód. I to jeden z takich nielicznych, mam wrażenie, na rynku samochodów, które już prawie wchodzą w bycie youngtimerem, ale jeszcze są nowoczesne i nie macie poczucia, że jeździcie starym autem. Macie poczucie, że jeździcie na maksa luksusowym samochodem, który dzisiaj jest dostępny za, myślę, jedną czwartą ceny zakupu tego, ile on kosztował w momencie, gdy był oferowany. Zobaczcie to wnętrze. Dlaczego już tak nie może być? Dlaczego te skóry nie mogą być tak piękne? Dlaczego to wszystko nie może być wykonane z takim pietyzmem? Każde miejsce, którego dotykacie, każde miejsce, na które patrzycie, jest absolutnie przepiękne. Te fotele. Same te fotele mógłbym o nich opowiadać pewnie z pół godziny. One są klimatyzowane, podgrzewane, pompują się boczki w zakrętach po to, żeby was w nich przytrzymywać. Mają masaż, pamięć ustawień. Przede wszystkim są na maksa wygodne. I ta wygoda nie wynika tylko i wyłącznie z tego, że można je sobie dobrze skonfigurować, bo tych ustawień jest bardzo dużo, ale też z tego, że one mają dużo materiału, który jest pod nim, który jest miękki, ale nie za miękki. No wszystko tu się zgadza. <laughs> Zobaczcie ten tył. On sam w sobie jest nawet dziełem sztuki. Tutaj oprócz tego, że było bardzo luksusowo w standardzie, to tu jest jeszcze dodatkowy pakiet, w ramach którego jest jeszcze bardziej luksusowo. Przepiękne przeszycia. No i widzicie, jedenaście lat. To się w ogóle nie zestarzało. No piękny projekt. Jak możecie zauważyć, tu też wszędzie są głośniki. Jeden głośnik, drugi głośnik, trzeci głośnik, czwarty głośnik. To dlatego, że ten samochód też ma jedno z najlepszych nagłośnień, jakie kiedykolwiek słyszałem w samochodzie, który ma seryjne nagłośnienie, bo to, to jest Burmester trzy D, tak zwany burmistrz. I to nie jest taki burmistrz, jak możecie dokupić dzisiaj tam za pięć tysięcy sobie w Mercedesie, który już dobrze gra. Nie, to jest high-endowe audio. Tutaj też są. <laughs> Tam po boku jeszcze głośniki, których nie pokazałem. To jest high-endowe audio, które naprawdę dobrze gra. Wiecie, to jest jakby naj, naj, najdrobniejszy detal. Ten dywanik nawet jest gruby. Ta kierownica jest strasznie przyjemna w dotyku. No piękny samochód, który ma jeszcze jedną przepiękną opcję.
To, że można... Słyszeliście ten dźwięk? <laughs> Wrócimy do silnika. Ale to, że jeszcze można w nim złożyć szyby. I jest taka przestrzeń, która sprawia, że jeździ się nim trochę jak cabrio. Bo macie piękny widok, nie macie tego słupka, który was blokuje. No i jak to wygląda? Letni dzień, wieczór, wyjedziecie się przyjechać dla przyjemności, bo się stęskniliście za tym samochodem. Otwieracie szyby, jest pięknie. Włączacie to audio, jest jeszcze piękniej. A najpiękniej jest w momencie, w którym będziecie słyszeć ten wydech. Spróbuję może tutaj chwilę go złapać. To jest taki delikatny bulgocik. Ale w momencie, w którym zaczniecie nim jeździć ostrzej, to on przeradza się w gang, którego dzisiaj już w ogóle nie ma. To nie jest gang, który był jeszcze wcześniej, gdy te silniki e, nie miały turbo, bo tutaj są dwie turbiny, ale i tak przepięknie brzmi ten samochód. I to nie brzmi wulgarnie. To nie jest samochód, który krzyczy, który budzi ludzi. Jeżeli jedziecie w trybie komfort, to tam po prostu z tyłu dzieje się delikatny pomruk, który wynika z tego, co mamy tutaj za silnik. Bo to jest silnik właśnie z tych dobrych, pięknych czasów. pięć i pół litra, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, V osiem i zachwycająca kultura pracy. Jak stoicie na światłach, to go w ogóle nie czuć. On nie ma wibracji. Jak przyspieszacie, to on ciągnie. On ma dziewięćset niutonometrów momentu, więc to ciągnie od dołu, jak tylko się włączą turbiny z tym dźwiękiem. No uzależniające jest to, jak przyjemnie się nim jeździ. Złożył go Hussein Boss, a właściciel, który go konfigurował, dodał też karbonową osłonę silnika, która jest przepiękna. Wiecie, tutaj w ogóle w tej konfiguracji jest wszystko, co można było zamówić. To jest absolutnie pod korek wyposażony samochód. Macie noktowizor, <coughs> macie z tyłu roletkę, macie tego najlepszego Burmestera, macie najlepsze wyposażenie wnętrza z dodatkowym e, pakietem. Nie ma żadnej opcji, której tutaj by się nie dało dodać. Mimo że on ma jedenaście lat, to on ma autonomiczną jazdę, radar, skręca sam. <laughs> Ma dwa wyświetlacze. No jedyne, czego tak naprawdę nie ma, to nie ma Apple CarPlay. To jest coś, czego brakuje, ale poza tym No, chciałbym móc każdego z Was nim przejechać, albo dać się nim przejechać, bo to jest wyjątkowe doświadczenie. To takie doświadczenie, którego już dzisiaj pewnie nie będzie, a na pewno nie będzie w Mercedesie w takiej jakości wnętrzu. Dodatkowo on jest bardzo funkcjonalny. Mój standardowy bałagan, którym możecie oceniać bagażniki. Ten bagażnik jest całkiem duży, on ma ponad czterysta litrów, możecie się normalnie zapakować w podróż. No i to, co będzie przepiękne w tej podróży, to cisza, w której będziecie jechać. Bo jeszcze zanim ruszymy, pokażę Wam jedną rzecz. Te szyby. Zobaczcie, jakie one są grube. Jak zamawiacie dzisiaj klejoną szybę, która jest szybą akustyczną, to mam wrażenie, że ona dzisiaj jest połową grubości tej. To są dwie grube, połączone szyby. To wyciszenie jest zjawiskowe. Pojechałem raz tym samochodem do Berlina. Jedziecie na niemieckiej autostradzie dwieście na godzinę i nic nie słychać. Poczucie jest, jakbyście jechali sto dwadzieścia, masujecie się fotelem. Jedziecie w totalnym komforcie, a za każdym razem jak chcecie przyspieszyć, dajecie gaz i ta moc się po prostu nie kończy. On jedzie ponad trzysta, ja się nigdy bym nie odważył pojechać trzysta na godzinę samochodem, bo uważam, że jest to zbyt niebezpieczne. Ale jestem prawie pewien, że jeżeli będziecie dawać gaz, to on do tych trzystu po prostu będzie ciągnął z taką samą siłą, jak ciągnie od samego dołu. No przepiękny projekt. Ale to, co jest w nim najważniejsze, to jak on jeździ. Więc zapraszam Was do środka i jedziemy się przejechać po mieście. Są takie filmiki, które się nazywają A S M R i zazwyczaj ktoś tam coś drapie albo tnie i ogląda się to, żeby się uspokoić. Powiem Wam, że ten samochód to on jest cały takim jednym wielkim A S M R-em. Wsiadacie do niego, odpalacie silnik, słyszycie ten gang i możecie jechać w taki sposób jak ja teraz. Czyli mamy w miarę dziurawą drogę. Tych dziur prawie nie czuć, bo jest pneumatyczne zawieszenie. To jest trochę bardziej sportowo zostawione niż w normalnej S-klasie, ale dalej jest bardzo komfortowe. Siedzicie sobie jak król, bardzo wygodnie. Włączycie sobie klimatyzację fotela. Jest po prostu fajnie, <laughs> co wam będę dużo mówił. Możecie być totalnie zrelaksowani. To może być wasz dojazd do pracy, to może być wasza przejażdżka, tak jak ja dzisiaj sobie jadę w sobotę rano. I za każdym razem będziecie się czuli absolutnie wyjątkowo. Zarówno jeżeli chodzi o ciszę, która was otacza, jak i dźwięk silnika, który sobie gdzieś tam delikatnie w tle, e, będzie bulgotał, jak i układ kierowniczy, który jest bardzo dobrze zestopniowany, nie jest za twardy, E, nie jest też zbyt miękki. Czujecie, że ten samochód jest jednak zrobiony przez A M G i on chce się słuchać, on chce skręcać. Ale przede wszystkim, jeżeli nie chcecie, to on nie będzie angażujący, będzie raczej rozpieszczający was swoim przepychem. Dwa wyświetlacze, mimo że tak naprawdę ten projekt jest z dwa tysiące czternastego roku, to zobaczcie, już wtedy tutaj praktycznie wszystko było. Możecie sobie włączyć masaż, tych masaży jest dość dużo do wyboru, więc fotel zaczyna was, e, masować. I tak można jechać, jechać i jechać. Kiedy to jest najlepszy samochód tak naprawdę? On najlepszy jest w trasy. W momencie, gdy wjedziecie na autostradę, włączycie sobie na tempomacie prędkość, która jest dozwolona sto czterdzieści, to praktycznie w ogóle w środku można mówić szeptem. Włączycie sobie to audio, które naprawdę przepięknie gra. Nie jestem wam w stanie go oddać mm, mikrofonem, ale czuć, że te, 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 w ogóle wiecie, te tony się różnie roznoszą, że ten bas jest nisko, wysokie tony mają głębię. I naprawdę złapałem się nawet na tym, że czasami słuchając piosenek, które znałem <coughs> przez wiele lat, jak odpaliłem na tym audio, to zacząłem odkrywać jakieś nowe dziwne dźwięki, które były gdzieś tam w tle. Tutaj ta opcja trzy D naprawdę dużo wyciąga. I to, co wam mówiłem, stoję teraz na światłach. Zobaczcie, obroty się w ogóle nie ruszają. Jeżeli bym wyłączył tak naprawdę, e, nawiew, to nie ma żadnego szumu. Jest cisza, jest spokój, jest trochę dźwięk, e, masażu. No jesteście w wyjątkowym samochodzie, który z jednej strony zwraca na siebie uwagę, ludzie na niego patrzą, ale też nie, nie robi cyrku. To, to nie jest Ferrari, który ostatnio, mm, który ostatnio dla was testowałem. Macie system bezpieczeństwa, który właśnie teraz, y, zadziałał, więc to jest na wskroś nowoczesne auto. No brakuje tego Apple CarPlaya, ale oprócz tego poziom jazdy, poziom komfortu jest niedościgniony. To pneumatyczne zawieszenie, które możecie podnieść, które możecie utwardzić. Ono naprawdę jest zjawiskowe. Ale nie chcę robić stuprocentowej laurki, bo ten samochód też ma wady. I jeżdżąc nim trochę dłużej, tych wad pewnie znam więcej. Pierwszą z nich, która jest taka najbardziej dla mnie denerwująca, to przy moim wzroście metr dziewięćdziesiąt trzy, jak lubię mieć ustawioną kierownicę w ten sposób, że jest niżej, to ona mi zasłania wyświetlacz. Na szczęście jest wyświetlacz przezierny na szybie, więc można łatwo sp-, sprawdzać prędkość. Ale mimo wszystko to ten <laughs> design, e, jest, e, tutaj trochę jednak dyskusyjny. Drugą wadą, którą bym powiedział, jeżeli chcecie nagle zacząć sobie wariacikować, no macie pięćset osiemdziesiąt pięć koni, macie A M G, chcielibyście sobie poszaleć, e, po mieście między pasami, to nie jest samochód, który, wiecie, Super łatwo może robić slalom między innymi. Nie żebym zachęcał do, Was do takiej jazdy, ale to jest jednak kolumbryna. To jest dwutonowe auto, które ma pięć metrów długości, które jest szerokie, które jest bardzo komfortowe, ale ono nie ma w sobie tej takiej lekkości, którą znajdziecie w sportowym samochodzie. To, to nie jest w żaden sposób dziewięćset jedenaście. To jest luksusowy krążownik, który został usportowiony i ta usportow-, sposób, w jaki został usportowiony, to jest usportowienie dżentelmena. No i na pewno trzeba wspomnieć o spalaniu, bo to jest jakby ciekawe w ramach tego spalania. Zobaczcie tutaj w statystyce, jakbym sobie zobaczył spalanie od samego początku, od resetu, to jest dwadzieścia cztery litry. I to się wydaje bardzo dużo, ale powiem Wam szczerze, że to nie jest aż takie złe spalanie, jak sobie można wyobrażać, bo oczywiście w mieście, w korkach to on będzie palił bardzo dużo. Jednak to V osiem, to, że ruszamy co chwila, to generuje dość duże spalanie, ale mimo wszystko jak stoicie w korkach i dojeżdżacie gdzieś blisko do pracy, no to to nie są duże kilometry, więc nawet to spalanie się nie przekłada na aż takie duże ilości, jeżeli chodzi o wartości takie całkowite. Natomiast w trasie, jak jedziecie na przykład S siedem mm, i jedziecie sztywno na sto dwadzieścia, to on potrafi spalić jedenaście litrów, dwanaście. To nie są małe liczby, trzeba tutaj też lat dziewięćdziesiąt osiem, więc to na pewno nie będzie eco-driving, e, w takim sensie, że możecie mieć diesla, który by wam tam spalił cztery litry, ale to też nie jest tak, że w trasie on pali trzydzieści litrów. Nie, nie. Jak ja nim jeżdżę, to, to są wartości między dwanaście a czternaście litrów. Jeżeli by jechać tak naprawdę dynamicznie, no to pewnie dojdziemy do piętnastu, szesnastu. Więc to są <coughs> wysokie wartości, ale akceptowalne. I to są wartości, które też często dzisiaj w silnikach, które potrafią być wysilonymi dwulitrowymi silnikami albo trzylitrówkami, też się pojawiają. No a tutaj macie jednak zupełnie inną kulturę. No on płynie po prostu. Wrażenie jest takie, jakbyście płynęli, ale nie rozhuśtaną łódką, tylko sportową, zwartą motorówką na płaskiej wodzie. Macie nad tym kontrolę, ale jest bardzo przyjemnie. I też ta pneumatyka, ona w mieście pomaga, ale czasami jak jest dużo dziur, to ona się potrafi zgubić i szczególnie takie poprzeczne nierówności potrafi dać Wam odczuć w środku, ale jak jesteście w trasie, to to płynie idealnie, wygładza wszelkie możliwe nierówności na drodze. No i widać, że ktoś, kto stworzył ten samochód, bo można sobie zadać pytanie, po co taka moc, po co taki silnik w tak wielkim nadwoziu, który jest mimo wszystko coupé, więc nie jest aż tak praktyczne i funkcjonalne.
To jest luksusowy samochód, który można robić bardzo długie odległości i jak jedziemy w Niemczech, tam on powstał, jedziemy na autostradzie, która nie ma limitu i wiecie, jedziecie dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści na godzinę, to ten <laughs> komfort będzie taki jak w normalnym samochodzie, który jedzie sto dwadzieścia. Więc macie po prostu bardzo szybki pocisk do przemieszczania się i też z nieskończoną elastycznością. Jak jedziecie sto i dacie gaz, to on się od razu zbiera i to zbiera się w sposób dramatyczny, bo jednak jest dramaturgia tego wydechu, jak włączycie tryb sportowy i sobie ustawicie go sztywniej, to czujecie, że tutaj jednak A M G maczało, maczało palce w tym projekcie. I on potrafi naprawdę szybko się zbierać. I to też jest bardzo fajne, co Wam zaraz pokażę, jak dojedziemy do drogi szybkiego ruchu. Samochód jest w trybie sportowym. Sportowy, e, silnik, sportowe zawieszenie, więc mam nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć, jak on chodzi. Jak zwykle na moich testach czekamy na zielone. Usłyszcie ten dźwięk, taki bulgot, który jest z tyłu i nagle chcecie dać gaz. <laughs> I już leci. O, ta elastyczność, ten dźwięk. To jak zobaczcie, jedziemy sto na godzinę, jest kompletna cisza. Jest też bardzo aerodynamiczny samochód. I to, jak efektywne są te hamulce ceramiczne. I to, jak się od razu zbiera i z jakim przepięknym dźwiękiem to się dzieje. Ten dźwięk też potrafi być przy tych wyższych partiach, e, obrotów już naprawdę takim rykiem, który daje Wam uśmiech za każdym razem, gdy przyspieszacie tak naprawdę intensywnie. Zwolnię trochę, żeby Wam jeszcze to pokazać. Jak mamy tryb sportowy, to też na zmianach biegów w dół nagle coś tam zaczyna strzelać. O! I czujecie tą taką moc. Nie da się tego tak prosto <laughs> oddać w teście, ale to nie jest takie uczucie, że walicie głową, tylko po prostu jakbyście z falą płynęli, po prostu on idzie i to się nie kończy. On po prostu idzie cały czas. Do tego pięknie brzmi. A jak znudzi Wam się ta sytuacja, włączacie go sobie w komfort, wydech się wycisza, dajecie na komfort, e, zawieszenie, włączacie sobie tempomat, włączacie sobie opcję, żeby sam jechał i w cudownej wygodzie, w przepięknym luksusie możecie po prostu łykać kilometry, możecie przejechać cały dzień i praktycznie w ogóle się nie zmęczyć. Możecie sobie włączyć noktowizor I widzieć na przykład zwierzęta i ludzi w nocy, jak będziecie gdzieś jechać w jakichś innych warunkach niż droga szybkiego ruchu, to też się automatycznie włącza. Nie jest to funkcjonalność, której za często używam, ale jest to strasznie fajna funkcjonalność, żeby mieć świadomość, że mam noktowizor w, w samochodzie, jak w myśliwcu. Cudowne auto. Szkoda, że takich już nie produkują. Fajnie jest mieć opcję takim pojeździć jeszcze chwilę w życiu. Jakbyście się zastanawiali i chcieli spełnić tego typu motoryzacyjne marzenie, to zapraszam na Automotore. Zapraszam też Was do tego, żeby dać lajka, kliknąć subskrypcję. To nam bardzo pomoże. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!